Czy zastanawialiście się, w jaki sposób mieć więcej F P S-ów w każdej grze? Od długiego czasu zajmuję się optymalizacjami do gier. Postanowiłem stworzyć swoją własną aplikację, która sprawi, że nagle F P S-ów będziecie mieli o sporo, sporo więcej. Nazywa się ona smoothwizard i jeżeli chcecie przetestować SmoothWizarda, to możecie zrobić to za darmo. Jest to aplikacja, która między innymi zajmie się twoim systemem Windows oraz bezpośrednio grami. Aplikacja skierowana jest do każdego z graczy, czyli nieważne, czy grasz w fivem, G T A, Counter-Strike'a, Valoranta, Fortnite'a, Lola, czy w jakąkolwiek inną grę, to zawsze znajdziesz coś dla siebie. W każdej grze ta aplikacja powinna ci pomóc. W aplikacji po uruchomieniu widzimy takie oto okno. Jeżeli chodzi o główny panel, tutaj mamy podręczne opcje takie jak pliki temp, czy też menadżer zadań. Czyli możemy sobie po prostu podręcznie szybko kliknąć, zmienić rzecz w menadżerze zadań, bądź szybko wyczyścić sobie pliki temp. W kolejnej zakładce znajdziemy optymalizację, która znajduje się w planie Basic. Jeżeli chodzi o tę optymalizację, to optymalizują ona równe, różne serwisy, procesy w tle. To znaczy, że możemy sobie wybrać podręczne opcje, które czasami po prostu w zależności od tego, z czego chcecie korzystać, sobie zmieniamy. Jeżeli mamy mało pamięci operacyjnej, czyli cztery giga bądź osiem giga, to sobie odznaczamy, a jeżeli mamy więcej niż osiem giga, to to sobie zaznaczamy. No i po takim czymś możemy sobie to zaznaczyć i możemy sobie również tutaj zaznaczyć, że przy każdym uruchomieniu aplikacji ta funkcja będzie się nam włączała. Jeżeli chodzi o wersję Pro, tutaj w wersji Pro mamy cały debloader, który możemy sobie wykonać i także nawet cofnąć. W razie W, gdybyśmy chcieli, to tutaj te opcje wszystkie możemy sobie przełączyć i zoptymalizować sobie system. Oczywiście po zmianie, zmianie tych ustawień zalecam w-, zrestartować komputer, aby weszły one w życie. Jeżeli chodzi o optymalizację Pro, jest to optymalizacja, która bardzo mocno boostuje F P S i jest ona ciągle rozwijana dzięki danym diagnostycznym, które od Was otrzymuję. To wystarczy sobie zaznaczyć i tak samo możemy sobie włączyć uruchamianie automatycznie przy starcie aplikacji. Tak więc będziemy mieli ją zawsze w tle włączone, dzięki czemu będziemy mieli więcej F P S-ów. I to jeszcze nie wszystko, bo poza samymi optymalizacjami systemu, pamięci operacyjnej, procesów, serwisów i wszystkiego, co tu jest potrzebne oraz optymalizacji pełnoekranowej autorskiej, to mamy optymalizację gier. Jeżeli chodzi o optymalizację gier, są to przygotowane wcześniej przeze mnie konfiguracje, które tu będą na bieżąco aktualizowane, dodawane i również według waszych informacji dodawane będą kolejne gry. Na przykład załóżmy fivem, możemy sobie wejść w fivem, możemy sobie zoptymalizować konfig jednym kliknięciem, możemy sobie zwiększyć priorytet jednym kliknięciem i możemy sobie równie dobrze dodać szybko Citizensa jednym kliknięciem. Tak więc wszystko tutaj jest wbudowane i będzie to cały czas rozwijane. F P S-ów dzięki tej aplikacji możemy mieć naprawdę dużo, tak więc jak najbardziej polecam. Jeżeli chodzi o aplikację smoothwizard, to okres testowy wynosi trzy dni, czyli przez trzy dni możemy sobie przetestować możliwości aplikacji w wersji Pro za darmo, a potem musimy wejść na stronę, założyć swoje konto i do konta dopiąć wersję Pro bądź wersję Basic. Oczywiście wszyscy kupują wersję Pro, bo wersja Basic jest jak jedna frytka, a Pro to jest jak cały max zestaw, tak więc możemy sobie wersję Pro wybrać i kupić ją za piętnaście złotych na miesiąc netto, czyli tam wychodzi osiemnaście czterdzieści pięć brutto i to chodzi o cenę finalną, którą będziemy co miesiąc płacili za używanie tej aplikacji. Mamy płatności manualne jak Blik, Apple Pay, Google Pay, PaySafeCard, PayPal i oczywiście płatność automatyczną, czyli płatność kartą, jeżeli chcesz podpiąć kartę jak w Netflixie, gdzie Wpinasz sobie kartę i płaci się to automatycznie, no to możesz to jak najbardziej zrobić, a w przypadku innych płatności po prostu będziesz musiał co miesiąc wchodzić, kliknąć Renew Now, czy tam odnów teraz i dzięki temu odnawiać sobie subskrypcję ręcznie. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o Smoothwizarda. Po prostu kupujesz aplikację, zapominasz już o wszystkich poradnikach i więcej nic robić już tutaj nie trzeba. Tak więc zachęcam was do zakupienia mojej aplikacji. Z mojej strony to było na tyle. Widzimy się w kolejnych materiałach.